Figur!
Wzór na pole kwadratu A razy A. Kwadrat składa się z czterech kątów prostych. Pole kwadratu można wytłumaczyć jak tabliczka mnożenia, na przykład 1 metr razy 1 metr równa się 1 metr kwadratowy. 2 metry razy 2 metry równa się 4 metry kwadratowe. Prostokąt można również wytłumaczyć tabliczką mnożenia. Wzór na pole prostokąta A razy B. Na przykład 1 metr razy 2 metry równa się 2 metry kwadratowe. Pole trójkąta A razy 1 druga razy H. A równa się dolny bok trójkąta, 1 druga równa się podzielenie przez 2. H to wysokość od boku A o kąt 90 stopni do wierzchołka.
Ciekawostka. Mnożymy przez 1 drugą dlatego, że trójkąt to połowa kwadratu.
Pole koła to P równa się pi razy promień, czyli promień koła.
Ciekawostka. Pi to 16. litera alfabetu greckiego. Pi w przybliżeniu to 3,14.
Autorami byli
Dominik Wyszogrodzki,
Igor Trojanowski
i Cyryl Rybkowski. Mamy nadzieję, że Wam się
Że wam się
się podobało.
podobało!